Gdy wyzwanie rzuci los, to łapkę strzel i walcz. Pokemon, czy już wszystkie masz ty i ja? Mu, mu, musimy ocalić świat. Pokemon, czy już wszystkie masz, czy już wszystkie masz, Pokemon? Cześć, siemaneczko i czołem, witam was serdecznie, Nobson z tej strony. Zapraszam na ostatnie odcinki, bo ten odcinek, podzielimy sobie każdego członka, tak jak ostatnio, ligi na jeden odcinek. Eee, I to są już nasze ostatnie chwile z Pokemonami Fire Red, więc no zapraszam. Już wam pokazuję team, jaki team przygotowałem i w ogóle. Eee, posprzedawałem niepotrzebne rzeczy i w ogóle pokupowałem jakieś kalcjumy, zinki za resztę i w ogóle. Eee, Pokemony podekspiłem do sześćdziesiątego piątego, jedynie wyjątkiem jest Anoline, który ma siedemdziesiąty pierwszy po-, przepraszam, poziom. Ano, wziąłem cię do teamu, ostatnio cię nie brałem, tym razem jesteś. Myślę, że nie będzie zbyt łatwo, bo oni zaczynają od sześćdziesiątych chyba piątych są e, poziomy najniższe, gdzie później mają ponad siedemdziesiąte, więc myślę, że aż tak łatwo nie będzie. Może wam jeszcze pokażę statystyki moich poksów. Popatrzcie się, jakie mają piękne staty tutaj. E, kromeczka, Pryku, dwieście trzy fizyczny atak, klasa. Eee, Ano, dwieście trzydzieści dziewięć specjalny atak i popatrzcie na resztę statystyk. No wymiata. Jest e, legendą, no ale wyjątek dla ciebie, Ano, bo mi zginąłeś tam, to będziesz w teamie jako Mewtwo. Lapras, popatrzcie się, jakie piękne staty i ile hapsa. E, obronę jakie ma e, i w ogóle tutaj Kasztelan, popatrzcie się tutaj. E, no i e, Storm jako Donphan, e, też konkretne statystyki, więc statystyki widziane. Wystawmy może jako pierwszego tutaj na Lorelei Cosmo, tak jak ostatnio. I zaczynajmy. Zaczynajmy, jedziemy na ligę, idziemy ich rozwalić. Witamy w lidze Pokémon. Ja, Lorelei z elitarnej czwórki, sam wiesz jak to leci i tak dalej. Nikt nie pobije moich lodowych Pokémonów. Zamrażające ruchy są potężne. Twoje Pokémony będą błagać o litość, gdy zrobię z nich kostki lodu i sprawdzam, czy to się nagrywa. Tak, nagrywa się. E, ha, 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 gotowy? Pewnie, pewnie. Dawaj, Ano. Znaczy, dawaj Lorelei. Ano to będzie później, nie? Nobson versus Lorelei. Jedziemy. Dewgong. I popatrzcie się, już na sześćdziesiątym czwartym aż poziomie. Ja może od razu użyję e, X akuracy, czy jak to się tam nazywało. E, gdzie to jest? Ej, przecież to kupiłem.
Przecież to kupiłem. Kupiłem specjalnie X akurację, czy jak to się tam nazywa? Atsu. Czekajcie, muszę to znaleźć. Special, Speed, Attack, Defend. E, no dobra, nie mamy, trudno. E, to co, Thunderek. Dobrze, że trafiamy. Ile z Thunderka zadamy? Myślę, że tak mm, na hita raczej nie weźmiemy. No, ale większość H P zdarta. Większe pół H P. Większe pół H P zdarte. Double team, to mnie właśnie boli. Double team. No to jeszcze jeden Thunderek, no i niestety nasz Kosmo nie trafia, ale Dewgong jest sparaliżowany, to mi się podoba. No to je... no dalej nie trafia, no. Signal Beam. Co to nam robi? No dla Kosma to nie ruszę, że tak powiem go. Cyk. Pierwszy Pokemon Dewgong pokonany. Co tam dalej na nas przygotowałaś? Eee, Lorelei. Piloswine, no proszę. On, jak pamiętam, ma lód ziemia typ. Lód ziemia. E, może kasz-, kasztelan? Niech idzie kasztelan, bo on ma lodowe ataki, to kromeczki nie wystawię, ale kasztelan śmiało może na niego iść. Rock Slide'ik tutaj zadziała na nas właśnie tak e, bardzo fajnie, niedużo. Toksika najpierw użyjmy. Dałem jeszcze właśnie move, movesety troszkę poulepszałem, ataki podawałem te co miałem i Blizzardzik leci. Powiem wam, no nie zadziała super efektywnie, ale swoje zrobi na pewno. Jak widać robi. Robi swoje. E, użyjmy full restora, bo tylko to, bo resztę rzeczy... A nie, mamy dziesięć hyperków. No to hyperek, dobra, niech leci hyperek. E, co ty na to? Blizzard, z powrotem, drugi raz Blizzard. Ile? Dobrze. Raniony trucizną, świetnie. E, I my użyjemy Fire Blasta. Super efektywny tutaj fire'ek. Zmiażdżył pa, e, e, Piloswine'a. Bardzo fajnie, klasa. Klasa! Jinx. E, Jinx jako lodowy ma świetny, super efektywny atak, więc musi nastąpić zmiana i myślę, że musi to być e, zmiana właśnie na Anoline'a, który tutaj powinien właśnie z Psychic. Dokładnie, tego się spodziewałem, jakiegoś Psychica. Mamy Recovera jeszcze na nim. E, może tak. E, ja użyję Calm Minda, scolminduję się.
I jeszcze e, nam szybkość ataku rośnie. Lovely Kiss. Aha, to, na, to nam zasypia. Dobra, możemy chwilę pospać. E, znaczy nie możemy chwilę pospać, Pokeflet. Albo Full Restore. Jak zadziała na nasz Ice Beam. Jest zbyt dobry. Jest zbyt e, dobry. E, no siedemdziesiąty pierwszy poziom Anoline. No nie ma się co dziwić, że tutaj Jinx nie robi żadnych właśnie nam kłopotów. Ice Beam jeszcze raz poszedł. E, no to my pójdziemy może z Psychikiem. Popatrzcie się, jak działa nieefektywny po Calm Mindzie Psychic u Ano, u Mewtwo. E, powiem tak, e, użyjmy Full Restora, bo mamy ich w zanadrzu, to nie, w Pokeflet dłużej działa. Ice Beam, kolejny Ice Beam, ale my już, myślę, Jinxa tutaj wykończymy tym Psychikiem po Calm Mindzie. Już chyba wszystkich tutaj wykończymy tym e, Anolinem naszym. Wymiata, normalnie wymiata. E, trzy Pokemony rozwalone. Cloysterek, no to co? Psychic. Po Calm Mindzie e, nie ma szans tego przeżyć Cloyster. Słaba obrona u niego jest. Lapras został. No Lapras może to przeżyć. Może przeżyć Psychika. Nie, tak jak myślałem, przeżył go. I tu pewnie wleci Full Restore. Dokładnie, więc dlatego użyję jeszcze raz Psychika. Cyk. Jeszcze obniżyliśmy mu specjalną obronę. Dobra, Swift. O, jeszcze jeden Full Restore. Jeszcze jeden Full Restore na Lapras. O, o. No to my Swifta użyjemy. I Psychika. I no jest już e, chyba po gościu. Ano, no naprawdę wymiata, no masakra ten Ano jest. trzy tysiące expa. I gracz pokonuje Lorelei. Tak nie powinno się stać. I sześć koła zdobywamy. Jest lepiej niż myślałem, w takim razie ruszaj. To tylko przedsmak mocy Ligi Pokemon. No dobrze, jeśli to przedsmak, to jeszcze sobie e, wyleczmy nasze poki do pełna. Laprasik.
E, ano. I kasztelan, moi drodzy. A ja was zapraszam już na kolejny odcinek, gdzie będziemy rozwalać Bruno. A tymczasem kończę, więc mm, oplułem się aż z tego wszystkiego, więc myślę, że łapki idą do góry, yy, suby, suby też. Także trzymajcie się do następnego. Cześć.